Zadałeś pytanie a, odnośnie samej kabiny i, i, i plusów tej kabiny. No to ja jeszcze uważam tutaj poza tą przestrzenią, tak, ciszą, to właśnie możliwość przemieszczania się właśnie w trakcie wypoczynku w tej kabinie. Ona co prawda nie jest najwyższa, tak, ale ja nawet ze swoim wzrostem nie mam problemu z przejściem sobie czy, czy, czy z, z poruszaniem się po tej kabinie, tak?
Jasne, nie może być.
E, idąc dalej jeszcze ogólnie o całym samochodzie, bo mówiliśmy, zaczęliśmy już temat troszeczkę kabiny, troszeczkę weszliśmy w temat jazdy tym samochodem, a nie dopowiedzieliśmy pewnych bardzo istotnych elementów, które w tym samochodzie, w przeciwieństwie do innych oferowanych, a jakby nie, nie są one montowane. Tak? Grupa N dwa, N trzy, czyli samochody powyżej dwunastu ton, są zwolnione z pewnego rodzaju e, posiadania systemów. Systemu L D W S, tak? Systemu ostrzegania o niezamierzonej pas-, zmianie pasa ruchu, ten samochód może to mieć, tak? W każdej chwili. To jest kwestia tylko i wyłącznie wyspecyfikowania. Ma systemy wspomagania jazdy, jeżeli chodzi o koszty i bezpieczeństwo. Jadąc tym samochodem, możesz włączyć sobie tempomat. Tempomat do trzydziestu na godzinę już działa. Więc luzik, możesz sobie sterować tak naprawdę. Ja zawsze mówię do kierowcy, że za piętnaście minut będziesz prowadził ten samochód tym palcem i tą dźwignią.
I zazwyczaj nie wierzą.
I zazwyczaj nie wierzą. Ale tak jest.
I później tak.
Bawią się tym fajnie i to też mnie się podoba, tak? Ale to też jest dowód na to, że, że jest to wygodne, przede wszystkim intuicyjne. Nie trzeba odwracać wzroku od drogi, bo mamy tylko trzy klawisze do operowania praktycznie całym trybem jazdy, tak? I dźwignię u-, umiejscowioną bardzo blisko pod kierownicą, bardzo ergonomicznie, tak? Systemy typu Predictive Cruise Control. Widziałeś kiedyś w wywrotce Predictive Cruise Control?
Nie, nie widziałem.
System, który montuje się w ciągnikach siodłowych, które jeżdżą na długich dystansach. Tak? System, który przewiduje wzniesienie do dwóch kilometrów. Planuje strategię zmiany biegów wespół z innymi systemami, tak? Które tutaj są. Adaptive Cruise Control. System bezpieczeństwa, który perfekcyjnie utrzymuje odległość. Maksymalny dystans sobie ustawiasz na pięć sekund, tak? Możesz go wyłączyć. Nie? Możesz go wyłączyć, jeżeli tobie przeszkadza, a i w danym momencie nie jest potrzebny. Downspeed Control. Kolejna fajna rzecz. Potężne zjazdy nawet na kopalni. Nawet na kopalni, które gdzieś tam mają po kilkaset metrów zjazdu, tak? W przypadku na przykład takich Kielc, Wiśniówki, pamiętasz?
Tak, zgadza się, zgadza się.
Kilkaset metrów na dół. Niepotrzebny jest hamulec przy pełnym załadunku, normalny, tak? Spokojnie M X-em sobie hamowaliśmy.
Właśnie, M X, M X, M X, hamulec silnikowy zastosowany w tym pojeździe.
Zalety skrzyni biegów i M X-a. Coś, co brzmi, coś, co brzmi dziwnie. Bartek, Bartek, konfigurujesz te samochody na co dzień.
Abstrakcyjnie nawet bym powiedział. Tak.
Jeżeli chodzi o połączenie M X-a i skrzyni biegów, ile masz możliwości ustawienia siły hamującej?
Trzy.
A ja powiem, że, nie, że się pomyliłeś.
No to niedobrze.
Bo ja powiem, że dużo więcej.
To teraz masz dwanaście przełożeń skrzyni biegów i trzy stopnie ustawienia mocy hamowania.
trzydzieści sześć, inaczej nie chcę wyjść. Ja myślę, że do, dobrze, że e, wspomnieliśmy tutaj o M X-ie, bo z mojego doświadczenia kierowcy, którzy odbierają pojazdy na testy, są w szoku. Mówimy tutaj o bardzo mocnym hamulcu silnikowym, który raz, że oszczędność paliwa, no musimy na to zwracać uwagę.
Jak już zahaczyłeś ten temat, to trzeba powiedzieć teraz, dlaczego jest ta oszczędność paliwa, skąd ona się wzięła.
Dwa, oszczędność, ha-, oszczędność hamulców.
I opon. Opon hamuje tylko jedna oś. Ta, która w danym momencie jest napędzana. Tak? Kolejna rzecz. Ten hamulec może być perfekcyjnie wykorzystany, czy to przy zjazdach, czy do normalnego hamowania, zatrzymania. Hamowanie takim hamulcem znowu, jeżeli kierowca jest przyzwyczajony i wie, że jest skuteczny ten hamulec, z niego korzysta, kierowca sam stwarza sytuację, że auto przed momentem zatrzymania się, przez jego przewidywanie, toczy się bardzo długo, wykorzystując masę. W zupełności wystarcza do hamowania ten hamulec. Kolejną zaletą tego M X-a zdecydowanie jest to, że bez żadnych dodatkowych czynności typu przełączanie na manualny tryb jazdy, który też tu możemy sobie włączyć, tak, jest możliwość tylko i wyłącznie po załączeniu pierwszego stopnia, czy drugiego, czy trzeciego hamulca, redukowanie biegów, podbijanie, przepraszam za wyrażenie, obrotów silni-, wału korbowego, co powoduje większe ciśnienie, tak, czy większą częstotliwość ruchu tłoka i w ten sposób możemy perfekcyjnie dobrać siłę hamującą. Perfekcyjnie, która w zupełności wystarczy do zatrzymania samochodu nawet prawie do zera. Prawie do zera.
Nie, no jeżeli, jeżeli, jeżeli chodzi o M X-a i informację zwrotną od, od użytkowników, którzy mieli okazję e, testować, użytkować te pojazdy, no to to jest jedna z rzeczy, która najczęściej na plus.
Ja, y, mam taką, ja mam taką przypadłość, wiesz, bo bardzo często jeżdżę tymi samochoda-, z tymi samochodami, z czego się bardzo cieszę, że, mam, że mogę to w ogóle robić, e, bo to czysta przyjemność, ale mam taką przypadłość, jak potem wysiadam z tego samochodu do osobówki.
Już nie wspomnę o szefach.
Już kilka razy zauważyłem, że urwałbym dźwignię od <laughs> wycieraczek, bo brakuje mi po prostu tego, tego typu hamulca w pojeździe osobowym. Byłoby to bardzo fajne i też ograniczyłoby na pewno, e, koszty.
Jasne, no bo tak gdzieś tutaj skaczemy po tych tematach, e, byliśmy przy kabinie, a ja jeszcze przy temacie kabiny zwróciłbym uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. Pomimo tak dużej i długiej kabiny, Kipper ma blisko siedemnaście i pół metra sześciennego. Także jakby zastosowanie większej kabiny nie spowodowało ograniczenia miejsca na zabudowę, tak? A to jest ważne, żeby tego urobku odpowiednią ilość przewozić. No doskonale sobie zdajemy sprawę, jak, jak wywrotki są eksploatowane. Także tu, tu jeżeli chodzi o rozstaw osi i podwozie, zastosowanie tego typu kabiny w żaden sposób nas nie ogranicza.
W żaden sposób, dokładnie. Wręcz przeciwnie, daje o wiele więcej możliwości.
Myślę, że warto byłoby jeszcze wrócić do kabiny i do leżanki.
Mhm. W końcu.
W końcu.
Ok.
Do, do, do miejsca wypoczynku. Czasem może okazjonalnie do miejsca snu.
I koniecznie materac komfort.
Komfortowy, dokładnie. Myślę, że jest to coś wyjątkowego, niespotykanego w tego typu pojazdach. Coś, co sprawia, że ten pojazd jest dużo bardziej wszechstronny.
Tak, i tutaj też trzeba mm, wspomnieć o tym, że nawet osoba, która ma dwa metry z groszem wzrostu, nie będzie miała żadnego problemu ze spokojnym położeniem się na tym łóżku i wyciągnięciem się.
Mam metr siedemdziesiąt dziewięć, możemy zaraz z tego. Znaczy ja, ja.
Ja mam, ja mam troszeczkę więcej, powiem szczerze, że się mieszczę.
Tak.
Mam jeszcze bardzo dużo luzu.
Jasne.
Mam bardzo dużo luzu. Nie, jeżeli chodzi o, o właśnie o samo łóżko, a jest ono, jest ono naprawdę bardzo wygodne i daje możliwość spokojnie, a w bardzo komfortowych warunkach wypocząć.
Zresztą myślę, że jeżeli chodzi o, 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 o kabinę, o komfort tej kabiny, ilość jakby pojazdów D A F, która porusza się po drogach i opinie kierowców o komforcie tej kabiny, no jakby no, mówią, mówią za siebie, tak? To jakby specjalnie nie musimy przekonywać, że, że, że jest to jakoś tutaj
Nie, tutaj ja tutaj jeszcze dostrzegam y, też pewnego rodzaju, pewnego rodzaju, zdecydowanie, jakbym miał to określić, y, plusy tej kabiny, a mianowicie to, co jest pod łóżkiem. Oprócz tego, co powiedziałeś, że tak, że można zamontować tam lodówkę, a mamy tam potężne schowki.
ogromne schowki. O, ogromne schowki lub schowki i lodówka. Jasne.
Jak wiemy, kabiny pojazdów ciężarowych tego typu, one są małe. One są typowo do tego, żeby e, mamy malutki schowek, w którym gdzieś tam coś włożymy i, i to sobie leży.
No, za, za tylnym siedzeniem zazwyczaj tak, tak.
Tutaj kierowca nie będzie miał żadnego problemu z zabraniem swojego ekwipunku, który będzie potrzebował na te kilka dni, jeżeli pojedzie w tą delegację. Nie będzie miał problemu ze schowaniem nawet liny, tak, e, która zazwyczaj jeździ na tylnej belce, e, co później powoduje, że ona się, no niestety jest narażona na korozję, na wszystko tak dalej, na warunki.
No jasne, no już później jest ciężka do użytku.
E, wszystkie takie niezbędne rzeczy, czy też określę to może gadżety kierowcy, który, który woli to mieć, tutaj spokojnie wmieści. Nie będzie mu to gdzieś przemieszczało się po kabinie podczas jazdy, nie będzie mu stukało, bo ma tych schowków tyle, że może sobie wszystko spokojnie, bezpiecznie poukładać.
Jasne, to, to, już, to już tak, centralny środek dostępny od, od wnętrza kabiny, ale z jednej i z drugiej strony kabiny mamy z zewnątrz dostęp do tych schowków, także
Tak, bo też to, co powiedziałeś, jest podział tych schowków właśnie fajnie za, za kierowcą mamy tak zwany brudny schowek, przez nas oczywiście określany jako brudny schowek, bo tam sobie możemy włożyć rękawice, możemy sobie włożyć lewarek, możemy włożyć te wszystkie elementy takie cięższe, tak? Czy też te, które są narażone gdzieś tam a na, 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 yy, na brud, krótko mówiąc, yy, czy też na, czasami nawet na zapach.
<laughs> Czasami nawet na zapach. Tu mi się coś nasunęło, co zawsze kierowcy kładą na stopnie. <laughs> Oczywiście żart, pomińmy.
Powinniśmy to... Nie, no jasne, no.
Natomiast reszta schowków jest do dyspozycji dla wszystkich innych elementów, przedmiotów, które kierowca chce umieścić. Także myślę, że jest to naprawdę strzał w dziesiątkę.
Kończąc temat pojazdu, który znajduje się za nami, zapraszamy do kontaktu, zapraszamy na testy.
Zachęcamy do zapoznania się z tym, z tym pojazdem. Zachęcamy Was do tego, żebyście spróbowali we własnych firmach wziąć ten samochód na testy i przetestować go w takich warunkach, w jakich pracujecie na co dzień. Z naszej strony zapewniamy, bo w D A F-ie to standard, że zostanie udzielony odpowiedni instruktaż, tak? W dniu wydania spotkacie się z trenerem, który Wam przedstawi, zaprezentuje samochód, opowie o wszystkich systemach, które są w pojeździe, opowie, jak się nimi posługiwać, pojedzie z Wami do pracy, a w pracy może zaistnieje takie ryzyko, że gdzieś zakopiecie się, wtedy kierow-, wtedy trener będzie Wam podpowiadał, jak z takiej sytuacji wybrnąć. Każdy samochód wydawany w D A F-ie, każdy pojazd demonstracyjny jest wydawany z profesjonalnym instruktażem, który właśnie mówi o tym, jak posługiwać się takim samochodem, tak żebyście mieli pełen komfort później już tylko w użytkowaniu.
Ja myślę, że dużą wartością e, tego wszystkiego jest, że na przykład Przemek, e, bierzecie samochód na testy, Przemek przyjeżdża do Was na robotę. Nie ma suchego gadania we firmie, stoi wywrotka i tak dalej. Po prostu przyjeżdża na robotę, na robocie testujemy te pojazdy. Przemek pokazuje, w jaki sposób użytkować te pojazdy.
Tak, ba-, dla mnie jest to niesamowita przyjemność wsiąść w ten pojazd, a z Wami, gdzie Wy siedzicie za kierownicą, przekazać Wam niezbędne informacje. Dwa, jest to niesamowity, niesamowita możliwość dla mnie, bo nie każdy taką ma, pojechać i, i poznać całą gamę usług, jakie oferujecie właśnie w tym segmencie tak zwanym budowlanym. Poruszacie się po różnych żwirowniach, poruszacie się po, po kopalniach, po, po budowach. Ja, my jako trenerzy mamy okazję właśnie budować też doświadczenie swoje na was, w Waszej pracy. Korzystając z tego, że możemy z Wami właśnie popracować, wiemy dokładnie, z jakimi problemami się borykacie i staramy się znaleźć na to wszystko rozwiązanie.
W tym odcinku przedstawiliśmy Wam bardzo wiele informacji na temat pojazdu, który znajduje się za nami.
Ale nie wszystkie. Na resztę zapraszam tych informacji, które będę chciał Wam przekazać, będziemy chcieli Wam przekazać w pracy. Już w pracy, kiedy będziecie siedzieć za kierownicą tego samochodu.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bartek zajmuje się sprzedażą pojazdów D A F.
Przemek, jestem trenerem techniki jazdy, również w firmie D A F. Zapraszamy.
Człowiek, który się zna.